Cześć, ja jestem Albatros, a to trzeci odcinek z naszych przygód serwera Minecraft Peterleo. Mm.
Witam wszystkich. I który raz ci mówi, muszę ci przypominać, za sklerotyku jeden. To jest <laughs> Legend of Poland, czy jakoś tak, Legenda Polaka, czy jakoś tak.
Mm. Mm, dobra, nie, dobra, yy, nieważne.
Nieważne, co nie?
Yy, najlepiej mówić w skrócie, no.
No,
Będę zapisywał długą nazwę, no.
no lepiej to już napisać czyj to serwer.
Mm, Z, Z W.
Albo Petera, co nie? Albo na przykład przygody dwóch przyjaciół, kolegów. Kurwa, wiedziałem. Coś czułem, że na pewno mi zabraknie tego faceta. Halo? Halo? Jesteś tam? O kurde. Szybko rusz się, bo kurde noc idzie.
Ja cię, noc, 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 noc.
Noc idzie. No właśnie ci mówię.
Ja nie mogę, ja nie mogę. Ja, ja cię.
Coś, mam trochę drewna, to zrobimy, to zrobię łóżka, bo mam dużo tego. Ra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa.
Tu dodam sandu trochę.
Mam dwa łóżka.
A siarki ja dodam tam. Kości. To sobie zostawię. Strzał dodam. Mm. Yy, czekaj. Yy. Mm, jestem. Zobaczę, jak to pięterko. Kurde, nieoświetlone.
No właśnie chciałem pochodzić tam, zro- właśnie zrobiłem.
Jeb, jeb, jeb. I nie, jeb. No. Jeszcze trzy szkła. Ale, ale to tam mamy sandu.
Właśnie wiem.
Yy, tak, tak, tak. Tu ci się wytapia. A dobra, to, to ja ci tam wstawię.
Eee, właśnie chciałem sobie, właśnie chciałem wziąć, a ten już mi podbiera.
Ja ci tam... Ja... <laughs> Ja ci tu wstawię. Dobra, i to jedno szkło masz tutaj. A, tutaj jesteś, no. I co się zrobiło tak?
Czekaj.
Aha, bo ty to wyżej dałeś. No, w ogóle nie mogę zejść. O. No.
Halo?
Poczekaj. Yy, no.
Może tak być?
Jezus, dopiero co. No. Dobra, może tak być.
Tutaj się da kuferki, dwa, jeden twój, drugi mój.
No.
Drewna, ile mam? piętnaście, to mogę zrobić dwa kufry chyba.
Mm.
Yy, jednak nie. Zabrakło mi, kurde, yy, dwa, dwóch albo jednego drewna. Heh. Dobra, to zrobimy klapę.
Uch. Yy, tak, dobra.
Co to jest?
Ups.
Trójkąt mi wyszedł.
Okej, trochę sandu będę potrzebował.
Wooden Oblin Slab.
Tro, trochę sandu tam będę potrzebował, albo nawet nie. Dobra.
Albo nawet nie.
Dobra, śpi.
O. Nikt nam się tu nie dopierdzieli. Dobra, ja idę spać.
No, ja też.
<laughs>
O, miam, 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 miam. Ja myślałam, że szkielet. Ej, czy ten szkielet pali się właśnie spokojnie? Hu, hu, hu. A, nikogo nie ma. Czyli, czyli jest bezpiecznie. Uff, nowy dzień.
Nowy zajeb... Zajeb... kurwa, bisty dzień. No kurde, czego oni chcą ode mnie?
Mm.
To mi wyzwanie. Żeby kurde z nim pogadać. Kurde, co za ludzie.
Mhm. Dobra, to ja wychodzę. O, opa, ja...
A ja kopię piwnicę.
Widzę dwa creepery. Idę je zarżnąć. A mam półtora serduszka. Fajnie. Poczekaj, to ja se tu... Hom, niam, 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 niam. Hom, niam, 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 niam.
Um, to robimy piwnicę.
I, i jeszcze jedna porcja. Hom, niam, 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 niam. A to se, to, to, to se wy, wytopię. Czekaj.
A ja somebody help, kurde, ja drabin to zapomniałem zrobić.
<laughs> Mie mięso wytopić nie mogę. Ej, do, do, dobra, tu masz swoje y, dziewięć szkła, bo ja chcę... Y,
Somebody help, kurde, ja drabin jak głupi zapomniałem to zrobić.
ej, dobra, masz, odbierz swoje szkła.
Up, up.
Odbierz swoje dziewięć szkła. Dobra.
Dobra.
Tu mi się topi.
Ja też mam mięch, mięcho, mięcho.
Tu mi się topi moje mięso. Dobra, ja tu dam yy, tyle drew.
Ile masz na?
Ja tu mam drewna, ten. Ty tam se daj swoje mięso znowu. Ja już je zjadłem. Hom, niam, niam, niam.
O, mm, mm, mm. Fajny, widziałeś mój kurde zarąbisty hełmik i buciki?
Yy,
Kozacki znaczy? <laughs>
no, skórzany, ale dobra.
Szkoda. Creeper przed domkiem.
Ta!
No, koło domku tutaj. Bo jak masz wejście, to jest po, po, pra- po lewej stronie.
Ty! Wiem, widzę, widzę, widzę.
Stał.
Ej, jaki lag, jaki lag, że w ogóle... <gasps> Ja nie mogę! Kurde! Creeper mi wyrąbał. Ej, uważaj.
Dead.
Uff.
Mam dwie siarki, czyli mam już ile? Pięć siarki już. Mam już pięć siary. Starczy... Nie, nie, chyba może nam starczy na T N T ma. Nie, to jest trzy, pięć. Piasek jeszcze weźmiemy. Odwrotnie. Mamy T N T.
My now fight. Nie. Dynamite. T N T.
Dobra, T N T stoi ten w kuferku.
Owca, zarżnę ją. Yeah.
No, idzie zerżnij jak inne zwierzęta.
Czekaj, uda mi się. Tak.
Dobra, ja idę trochę po drewna, bo oczywiście nie mam drewna.
Ja zbieram drewno.
O, to super. Tu daj mi parę, bo muszę kurde zrobić te głupie... Ten. Dobra, to ja zacznę już kopać tą piwnicę, to mi potem zrzucisz parę tamtych. Yy... Zobaczymy, policzymy, ile tam będzie mi potrzebne tych.
O kurde.
Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć drabin.
Mm. Jaki lag?
No ja też miałem laga. Pięć drabin będzie. Kurde. A, dobra, ja sobie postawię to już od razu. Żeby nie musiał potem latać. Kamienne kilo, bo nie mamy metalu.
O, węgiel!
Kurde, no nie mogę. Mm, o, czarna owca. Ale...
To zabij, to weź jej wełnę, bo mi się to się nada, to mi się nada do...
Ale serio.
To mi się...
Ale, ale serio.
No wiem, czarna owca, też widziałem czarną owcę.
Niewiarygodne, no myślałem, że nie widziałeś.
Dobra, tutaj się ciach, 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 ciach. Tam trochę mi zabrakło, ale dobra. Węgiel!
O, jeszcze jedno.
Ile dużo węgla, o kurna! Ile węgla?
Nie.
Sześć, siedem. Ile węgla, ja pierniczę.
Ej, do, dobra siekierka mi się skończyła.
Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście chyba będzie. Nie.
Ile tych sadzonek.
Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Dwadzieścia dwa. Dwadzieścia dwa węgla mamy.
Ja tutaj niektóre drzewka posadzę.
Mamy dwadzieścia dwa węgla. Hep, hep, hep. Hop.
O. A ja widzę węgiel pod wodą. Węgiel...
No to, no, ponur, to do nurkuj po niego. Nurkuj jeden.
Węgiel pod wodą wygląda tak epicko.
Że aż się...
Dłużej się wydobywa, w tym problem.
No.
Jezus, o. Maria. Kurde, ile tego węgla. Nie no, chyba nas czeka wodne wydobywanie.
Mhm. Wodniste dni. E. O kurna.
Czkawka?
Halo człowieku! Miałeś mi tu drewno rzucić. Zapomniałeś?
Ale co, gdzie, jak i który?
No miałeś mi do piwnicy zrzucić drewno, bo ja kurde stąd bym nie wyszedł bez drewna.
Aha! No, poczekaj, tylko... O, rany, no.
No rano, rany.
A i tam szczegół. Czekaj, posa...
Ej tam, ej tam szczegół, ej tam szczegół.
Mm, zacznę jeszcze świnioka. No. No ja cię. Ej, świnia się broni. Jak są sadzonki. Taka cwana jest. No. No. O nie. Ty robisz piwnicę?
No.
Niewiarygodne. Dobra, co my tu mamy? Dobra, wiesz co? Masz tyle drewna. Tutaj masz.
No, nie zrzuciłeś mi, jak ja go dosięgnę? Halo.
Mhm.
Arr.
No.
Niam, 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 niam.
No. I sobie tam zbuduj. Mm. Gdzie moje... Aha, tutaj. Mhm.
T N T ma zrobiłem jakby co.
Wow. Uważaj z tym.
Bo się rozpierdoli nas w cholerę.
Można tak powiedzieć.
Jeszcze jedna drabinka.
Mm. O Jezu. Jej, a ja mam dużo pochodni. Jestem happy. Y, dobra, termit już przekroczony. Dobra, więc mm, oglądajcie. Subs- to już jest koniec naszego odcinka. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie. Oglądajcie. A, powtórzyłem się.
I tak dalej, i tak dalej.
No, do następnego odcinka.
Na razie.
Pa. No, pa.